Na początek chciałabym powiedzieć, że rzeczy wykonywane przeze mnie w filmie nie są robione na co dzień, także bierzcie to z przymrużeniem oka.
Hejka kochani, witam się z wami serdecznie w kolejnym filmie. Ze mną jest mój ukochany Oluś i my jesteśmy chorzy ogólnie. Wczoraj już miał pojawić się film, no ale się rozchorowałam i nie miałam siły, żeby cokolwiek nagrywać. Więc no po prostu nie było filmu. A tylko nagrałam coś tam szybkiego na TikToka i tak to już zostawiłam. Tutaj mało leży sobie w piżamce jeszcze. To znaczy ta bluzka nie jest z piżamki, ale już ją tak zostawiłam wieczorem. No i jest tylko taką pieluchą przykryty, bo jest dosyć ciepło. No i co? Przyszła ogólnie wczoraj do nas paczka. No niektórzy już wiedzą z czym. Pokażę Wam ją zaraz. Ale ogólnie to powiem Wam, że zaczęłam szukać nowego wózka, bo mam teraz taki czarny. Wrzucę Wam za chwilę jakieś tam zdjęcie z nim czy coś, ale ten czarny muszę sprzedać, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to piszcie. Bo po prostu on jest dla mnie trochę za duży i no nie mogę go mieć, w sensie mogłabym teoretycznie go sobie zostawić, no ale nie chcę, bo poza tym to jest w ogóle spacerówka i wiecie, taki maluszek w spacerówce to tak słabo wygląda, więc stwierdziłam, że go sprzedam. No on jest już taki, on jest w bardzo dobrym stanie, ale więcej już tam na priv opiszę. Także będziecie tam mieli linka do mojego Messengera, to tam możecie do mnie napisać. I ogólnie co, szukałam wózka i nie ma żadnego fajnego w mojej okolicy, bo wiadomo, że większość osób wózków nie wysyła. Ja też nie wyślę raczej. No i po prostu wiecie, nie było nic fajnego. Wczoraj przyszły do mnie pieluchy. Tutaj mam jedną dadę taką małą. Pampersa. Muszę ich kupić więcej, bo mi się mega podobają, zobaczcie. No mega są. Tutaj mamy jeszcze trzy takie duże dady. Chyba to są trójki. No ale na małego są w sumie idealne. Mega też mi się podobają. Kiedyś już taki wzorek był. I tutaj pełno Baby Dreamów, więc mam ich pełno. Pewnie komuś je dam.
Więc trochę tych pieluchy doszło. Muszę zrobić jakiś porządek w swoich i je tam powywalać. Bo nie będę ich wystawiała, no bo jednak to są pieluchy i w dużej mierze już na przykład niektóre były ubrane raz, czy tam dwa i no po prostu wiecie, no nie sprzedam tego. Ach, no i co? Teraz ogólnie nie będę ogarniać tego łóżeczka, bo jest to trochę syf. Tylko ubiorę małego i ja też się muszę ogarnąć. Pooglądamy trochę telewizję, no i muszę iść posprzątać. Muszę odkurzyć i tym podobne, więc no. Młody jest już ogarnięty, ja zresztą też. Zaraz, zaraz będę odkurzała, a on pójdzie chyba na drzemkę, bo już widzę, że tutaj mi przysypia. I co, ogólnie to <laughs> potem będę musiała go nakarmić i tak to będzie nam dzień mijał, więc trochę nudno, no ale jesteśmy chorzy, <laughs> więc nie mamy zbyt dużo do roboty. Ogólnie to nasze odkurzanie miało wyglądać trochę inaczej, no ale jest tutaj ze mną mały, muszę go nosić na rączkach, ponieważ nie chcę spać. Ogólnie to położyłam małego w wózku, troszkę go pobujam i chyba mu jakieś spodenki ubiorę, bo troszkę zimno się zaczęło robić. W łóżeczku muszę posprzątać. Tutaj te pieluchy są, no i ogólnie muszę ogarnąć. Ale na razie ubiorę małego, on pójdzie sobie spać, a ja pójdę dalej poodkurzać. Mam nadzieję, że mu to nie będzie przeszkadzać. Okej, kochani, ja małego już zaczęłam powoli budzić, już go tutaj odkryłam. U nas się strasznie rozpadało, dlatego chyba po prostu go przebiorę tak, wiecie, na taki jakiś cieplutki dresik czy coś. I zobaczymy. Może nagramy dla Was filmik jakiś, bo myślę, żeby nagrać Q&A dzisiaj. A jakoś tak mam ochotę, ale zobaczymy. Także no, na razie kończę, bo muszę go ogarnąć. I zaraz do Was wracam.
Mały jest teraz u mnie na rączkach. Trochę go tutaj ululam i idzie się napić. To znaczy muszę mu dać wodę albo mleko zrobimy, zobaczymy. Ale no już go przebrałam, także jest już tak, jakby powiedzieć, gotowy na dzisiejszy dzień. Teraz jest chyba godzina jakoś 12, ale po prostu teraz go dopiero tak ubrałam na poważnie, bo on też już się zaczyna czuć po prostu lepiej. I myślę, że już tutaj jest gotowy, żeby nie chodzić w takich luźnych ciuszkach. Tylko ubrałam go, zresztą zaraz Wam pokażę. Okej, ta rozczochrana kaczuszka, bo jakoś mi się tak kojarzy, ma na sobie taką bluzeczkę, którą dostała w wyprawce. Ona tam jest bodajże z H&M-u. A tutaj ma spodenki, które dostałam od mojej przyjaciółki, którym <laughs> bardzo Ci jeszcze raz za to dziękuję. Bo zobaczcie, one są takie cudne. Mają choćby taki trochę wysoki stan z taką gumą. To nie są moje pierwsze spodnie tego jakby typu właśnie, ale bardzo mega są i one są strasznie malutkie, ale on jest tak mały też, to tyle Wam powiem, że są na niego idealne. I ja wiem, w wózku na nagraniu, jak tak leżę, to wygląda na takiego 5-kilowego bobasa. Ale trzeba brać pod uwagę, że ja mam mały wózek i on się tu w tej gondoli mieści. On ma chyba jakieś 50 cm, o ile nie 48. I jest takim pulpetem, nie zaprzeczę, ale ogólnie to, no zobaczcie tam jego nóżkę. Ale ogólnie to jest mały, taki krótki. Liliana ma chyba 48 cm, ale ona też jest długa dosyć, znaczy jak ma długie nóżki dosyć i też nie jest takim pulpetem. I co do niego jeszcze, to zauważyłam, że on ma bardzo dziwny korpusik, bo tutaj jakby ma tak dziwnie trochę to jest wypchane. No ale ogólnie nie mam na szczęście potrzeby, żeby mu ten korpus wymieniać, bo na przykład jak kupiłam Lila, to ona może swój korpusik nosiła tak pół roku, po czym jej pękł, bo tamten już naprawdę był taki jak taki worek, taka siatka i co prawda ten ma trochę źle dobrany, bo moim zdaniem jest trochę taki za mały, ale mi to tam, wiecie, nie przeszkadza, nie? Więc nie będę tego wymieniała. Okej, kochani, my już będziemy się ogólnie z wami żegnać i wyczekujcie kolejnego filmu. Pa!